Customowe klawiatury to coś, co zwykle budujemy sami, bądź specjalnie przygotowane klawiatury, które później możemy modyfikować. To zupełnie inna jakość i komfort użytkowania nieznane przeciętnemu użytkownikowi. Ale jak to wygląda w przypadku taniej, budżetowej klawiatury customowej? No i co to w ogóle znaczy tanio w tym segmencie na rynku? Oglądajcie. Po czym poznać customa? Oczywiście, że po zawartości opakowania, bo w środku poza klawiaturą znajdziemy jeszcze przewód USB-C, ok, zwykły materiałowy w oplocie. Dalej zintegrowany keycap i switch puller. No i to jest świetne, tak powinno wyglądać prawdziwe narzędzie. Porównajcie to sobie z tym plastikowym, tanim shitem dodawanym do większości wcale nie takich tanich klawiatur od popularniejszych producentów. Następnie trzy dodatkowe switche i zastanawiałem się, po co to jest, w sensie dlaczego mamy trzy takie same dokładnie switche, które już mamy w klawiaturze, a nie na przykład jakieś inne do przetestowania. Ale poklikałem trochę w obie klawiatury i okazało się, że w tej jednej coś z klawiszem lewej strzałki jest nie tak, no i w związku z tym bez problemu mogłem wymienić takiego wadliwego switcha, a pozostały mi jeszcze dwa sprawne zamienniki. Kolejnym elementem są dodatkowe keycapy, ich ilość jest zależna od danego wariantu kolorystycznego. No i na koniec instrukcja obszerna, mocno i dobrze rozpisana. No i dobra, dopiero kiedy mamy tak obszerny wstęp, możemy przejść do dania głównego, czyli naszej klawiatury. Klawiatur. Lecimy. Epomaker ek68, klawiatura 65%, wariant fiolet czerń oraz drugi kojarzący mi się trochę z robotami drogowymi. I pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to brak widocznego loga, a potem obudowa, przypominający metal plastik. To jest jeden z głównych kompromisów, gdzie chcielibyśmy iść wyżej, ale na czymś trzeba było ograniczyć budżet. Wbrew pozorom materiał jest naprawdę niezłej jakości, twardy i też nie porysował mi się jakoś specjalnie. Całość delikatnie się wygina, nie jest jakoś niesamowicie sztywna, natomiast jest świetnie spasowana i nie usłyszymy tutaj żadnych obrzydliwych dodatkowych dźwięków. Na spodzie nie znajduje się nic poza gumkami oraz dwustopniową regulacją pochylenia. Z tej strony natomiast znajduje się centrum dowodzenia, czyli przycisk przełączający się między trybem Windows a Mac. Spoko, w innych klawach jak jest to skrótem, to często przełącza się w losowych, najmniej oczekiwanych momentach. Dalej jest przycisk od wyboru trybu działania, czyli jest Bluetooth, jest USB, no i jest łączenie z dongielkiem 2,4 GHz, który znajduje się tutaj tuż obok, super fajnie schowany. Po bokach jeszcze taki element wykończenia, przejdźmy do frontu.
Oj, dzieje się. 65% z metalowym pokrętłem. Są strzałki, jest delete, page up, down, no czego tam chcieć więcej. Keycapy to oczywiście wytrzymałe double shot PBT. Zobaczcie tylko, jak one są wykonane. Jest grubo, potęga. Muszę się przyznać, przeprowadziłem drobny test, w którym naprawdę starałem się porysować jeden klawisz moim paznokciem. Finalnie się udało, ale jest to widoczne tylko pod pewnym kątem i to jakby przycisk był brudny, a nie uszkodzony. Wow! Pora na przełączniki. W tej Gaterony Yellow Pro drugiej generacji. Przesmarowane, genialne. W tej zaś Epomaker Flamingo, czyli przesmarowane autorskie redy 35 gramów nacisku. No dobra, no to posłuchajmy tego koncertu, jak one brzmią. Przesmarowane switche to nic. Jeśli chodzi o mocowanie, to mamy tutaj do czynienia z gasket mountem. Przyczynia się on do tego, że ta klawiatura przy nacisku będzie nam się troszeczkę wginać. Podejrzewam, że nikomu to nie będzie przeszkadzać, ale tylko mówię. Stalowa płytka, która tutaj jest, nie powoduje żadnych dziwnych dźwięków, nie rezonuje i tak dalej. A dzieje się tak dlatego, że produkt został wyciszony. Kiedy zerkniemy, co się dzieje pod keycapami, dostrzeżemy elementy pianki, to jest pierwsza warstwa, niżej zaś jest jeszcze druga. W efekcie otrzymujemy dźwięk, którego będzie nam na próżno szukać nawet w droższych klawiaturach dostępnych w jakichś popularnych marketach. Mi osobiście dźwięk ek68 podobał się do tego stopnia, że byłem w stanie ściągać słuchawki i po prostu wsłuchiwać się w to charakterystyczne stukanie. No jest co podziwiać, wizualnie też te wzory są całkiem całkiem. A jak odpalimy jeszcze RGB, ulala! Jasny backplate oddaje do naszej dyspozycji piękne, rozproszone światło.
Mamy sporo trybów, jest też opcja kustomizacji poszczególnych podświetleń klawiszy, natomiast tylko i wyłącznie poprzez skróty klawiszowe. Stop! I w tym miejscu miałem powiedzieć, że żadnego softu nie ma, jednakże znajduje się on pod nazwą driver na stronie producenta, także mamy soft. Yeah! Wygląda on w ten sposób, przypomina nieco soft od Kruxa. Pierwsza zakładka to klasyczne podpisywanie funkcji do klawiszy, z tym, że tutaj się mega zaskoczyłem, bo w końcu funkcja przypisywania klawiszy po przyciśnięciu Fn plus klawisz została tutaj zaimplementowana. W końcu jakaś klawiatura z tą funkcją. Teraz możemy na przykład kliknąć Fn plus G i pod to sobie skalibrować, nie wiem, Google Chrome, Fn plus P, Premiere Pro od montażu. Super! Nareszcie ktoś o tym pomyślał. Następnie mamy makra, na tym za bardzo sam się nie znam, generalnie są, działają. Kolejne ustawienia RGB, jest sporo trybów, jest sporo opcji kustomizacji. Następnie totalna kustomizacja, wybieramy każdy klawisz, wybieramy każdy kolor, całe spektrum RGB. Kolejna zakładka to znowu tryby świecenia, no nie wiem, tak przynajmniej tutaj piszę, ale ona nie za bardzo działa. To pewnie się zmieni po jakimś update'cie. W każdym razie no, na ten moment raz to działało i po prostu były tutaj kolejne tryby świecenia, a w tym momencie, jak widzicie, nie działa wcale. Na koniec tryb synchronizacji RGB wraz z muzyką. Można sobie tutaj fajnie to skonfigurować. Pytanie, czy ktoś tak używa klawiatury? No nie wiem, ale jest ciekawy bajer. No i finalnie ustawienia, możliwość update'u firmware'u i w sumie to wszystko. Jaram się strasznie tym przypisywaniem funkcji klawiszy i wieloma, i wieloma efektami RGB. Ja jednak przyznam się Wam szczerze, że od jakiegoś czasu znacznie bardziej cenię sobie długość działania na jednym ładowaniu niż jakieś tam kolorki migające mi w tle. I powiem Wam szczerze, że tutaj czas ten jest epicki. Autentycznie nie pamiętam, kiedy ostatnio ładowałem klawiaturę. Wystarczyło wyłączyć podświetlenie i ten czas wydłużył się niesamowicie. Jest jeszcze jedna kwestia, która irytuje mnie niesamowicie. Ta dioda, której nie da się nijak wyłączyć. Z przodu mamy miejsce na dwie diody. Jedna podświetla się podczas ładowania, druga zaś, kiedy klawiatura jest połączona. Tego połączenia się nie da wyłączyć, no. By the way, ten panel to chyba rysuje się od cięższego spojrzenia. No dosłownie muśnięcie i jest ryska, także to bym zmienił. No i zmieniłbym też, żeby po prostu ta dioda się nie świeciła, no bo ja nie po to wyłączam podświetlenie w każdym z moich peryferii, gdzie tylko się da, żeby coś takiego mi tutaj pyk, pyk, pyk świeciło i mnie rozpraszało, kiedy ja pracuję, no bo pracuję i gra się na tym bardzo fajnie. Podsumowując, epomaker ek68 to bardzo kompletny zestaw. Ceny customowych klawiatur mogą sięgać nawet 2000 zł. No ba, to jest droga zabawa, to jest zupełnie inny świat klawiatur.
A za 400, powtarzam, 400 zł wraz z już wliczonymi podatkami, myślę, że ciężko będzie znaleźć drugi tak ciekawy i jakościowy produkt. Autentycznie dostajemy całą klawiaturę z ciekawym wzorem, dobrymi keycapami, dobrymi switchami, wyciszeniem i bazę z pojemną baterią. W przyszłości możesz coś tu powymieniać, poprzerabiać, powyciszać, ale teraz już na starcie dostajesz całkiem ciekawy, spójny i genialnie brzmiący sprzęcior. No wow! W sensie wow! To jest genialny custom i jego zalety zagłuszają wszelkie te drobne drobnostki, drobne wady. Po prostu szczerze, wow!